Na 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 na. Hej! Na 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 na. Hej! Gdy idziesz tam, ja idę tam, jeszcze jadę sam, jeszcze sam, ja ta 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 ta. Jeszcze dzisiaj zobaczę siebie tam, jeszcze siebie zobaczę tam, jeszcze tam. Hej, na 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 na. Hej, na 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 na. Jeszcze dzisiaj może zobaczę cię, a jeszcze nie wiem, może spóźnię się. Jeszcze jeden, jeszcze raz pójdę właśnie tam, może również zobaczę cię, razem zdam. Jeszcze dzisiaj, może zdążę jeszcze dziś, ale nie wiem, czy do pracy spóźnię dziś. Jadę tam, jeszcze jadę tam, jeszcze, jeszcze, jeszcze tam, na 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 na. Hej! Na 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 na. O moja miła, moja miła, jeszcze idę tam. Hej! Na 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 na. Hej! Na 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 na. Jeszcze dzisiaj zobaczę ciebie tam, może tam, może nie, nie wiem, gdzie jest tam. Jeszcze nie wiem, może coś zobaczę jeszcze gdzieś. Może ona jest na ulicy, jeszcze nie wiem, że będę dzisiaj wieczorem, może jutro. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem nic. Hej, na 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 na. Hej, na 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 na. Może dzisiaj zobaczę ciebie już. Ja jeszcze nie wiem, czy się zdążę już. Ja na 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 na. Jeszcze dzisiaj zobaczę jeszcze to, jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, jeszcze to, to, to. Hej, na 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 na. Hej, na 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 na. Jeszcze dzisiaj zobaczę ciebie tam, jeszcze nie wiem, czy wrócę właśnie tam. Jeszcze nie wiem, czy w ogóle będę właśnie tam, bo jestem w tej chwili w pracy i nie wiem, czy wyjdę. Jeszcze nie wiem, czy zrobię to jeszcze dziś. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, nie wiem, nie wiem nikt. Jeszcze tam, jeszcze tu, muszę zrobić tu. Jeszcze tu, jeszcze tam, lubię, lubię tam. Lubię tamy, ale nie wiem, czy będą tam. Będą tam, czy nie to tam, niebo, niebo tam. Hej, na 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 na. Hej, na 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 na.
Na, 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 na. Jeszcze dzisiaj zobaczę ciebie może. Jeszcze nie wiem, czy ja wyjdę stąd. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię dzisiaj, może jutro. Może dzisiaj, może już nigdy, ale jeszcze nie wiem, zobaczę ciebie już. Na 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 na. Hej! Na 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 na. Jeszcze dzisiaj zobaczę ciebie tam. Jeszcze nie wiem, nie wiem, nie wiem nic. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie. Może dzisiaj zobaczę ciebie tam. Jeszcze nie wiem, czy ja wyjdę dziś. Jestem strasznie zajęty, jeszcze, jeszcze, hej. Jestem strasznie zajęty, jeszcze, jeszcze, hej. Może dzisiaj w końcu wyjdę już. Zobaczę ciebie tam, jeszcze, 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 jeszcze ja. La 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 na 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 na. Hej! Na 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 na. Hej! Na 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 na. Co jest? Co za bazie? Co za kicz? Weź ty to usuń! Co za frajer? Co za bagno? I ty chcesz? Nie. Znowu się nagrałem? Nie, co za kicz. Dobra. Wyłączajcie to, badziewie. I tu jest przycisk. Zaraz.